Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Miki, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Metro Last Light. E, no i właśnie, e, ostatnio tutaj właśnie się zatrzymaliśmy w tym miejscu. Mm, no i co tutaj muszę zrobić? Tutaj widzę kratkę. Ja bym... Tego nie idzie rozwalić w cholerę. E, może coś tutaj znajdę fajnego latarunią. Jakiś przycisk. O, tutaj jest, patrzcie. Dobra, wbita. Okej, więc także kontynuujemy naszą serię i zapraszam do oglądania. Dobra, jak widzicie, jakieś robaczki, pajączki, te sprawy. Ja się ogólnie brzydzę takich rzeczy. Widzę takie coś, to mnie tak yy, aż mnie skręca. E, dobra.
Pavel's almost certainly going to hang. Who knows what would have happened to me had he not released me? Red, blue, yellow. What difference?
Tak jest, e, tak samo jak już mówiłem, ten Paweł, ten, który nas prowadził wcześniej, no to on wpadł. Mm, no i cóż, no i niestety e, go złapali. O kurde. Tak, bliżej podejdź. O, to jest on.
Artyom! Shit! I knew you wouldn't abandon me. I knew it! You're a true comrade. I'm in your debt for life. Now get me out of here and I'll lead you home in no time.
Tylko ciekawe, jak ja cię stąd wyciągnę.
Fuck! Fuck, they're coming for me! Gonna take me to the noose! Good luck, my friend! You're my only hope now!
No dobra, postaram się, ale co mam zrobić?
Get your ass out here, you fucking commie rat!
No i ciekawe, jak ja mam go uwolnić. No dobra, pewnie muszę się pośpieszyć, bo pewnie będę miał mało czasu. Dobra. Czekajcie, czy jak ja przejdę, to czy oni mnie nie zobaczą? Że się czołgam? Dobra, czy mogę tędy zejść? Chyba, że tak powiem, muszę stąd zejść. Dobra. Dobra, dwudziesta trzydzieści pięć. Okej, dobrze wiedzieć. Dobra, pistoletem chciałbym ich zabić. Nie wiem, czy mam ich zabić od razu, czy nie.
Now I know you're crazy. If you're here, no one is watching your stash.
Idę do góry. W dupę i tak mnie zobaczyli.
Done my ass. I told you, man, you shouldn't have sent that crap.
Handed guy to the camp. He was you. Attention! Company!
Dobra, tak będzie chyba najlepiej. Okej, gdzie jesteście, śmiecie? Już to słyszę, jak wbiegają.
No, he's hiding somewhere.
Chyba to był cholernie zły pomysł. Tu jestem. Wow, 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 dobra, wyluzuj ta, wyluzuj ta. Dobra, muszę powoli strzelać, ponieważ amunicji nie mam zbyt dużo. Spokojnie. Dobrze. Wow, w co ja strzelam? Cholera, zrąbałem to troszkę. Tu gościu z laserem biega. I z latarką. Dobra. Cholera, jak ja mam stąd wyjść teraz? Idę naokoło. Przejdę sobie... A czekajcie, coś było? Nie. Fast, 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 fast. Okej, bierzemy ammo. Dobra. Chyba bez kitu, oni chyba nie wiedzą, że ja tutaj jestem. Skąd wy... Szmaciarz. Okej, zabawmy się. Dobra, to był chyba ostatni. Tak bym bynajmniej obstawiał, dobra. Teraz sobie pozbieram amunicję. Fajowsko. Każdy ma tutaj co, co lepszą broń. Nie wiem, na razie pobiegnę sobie z tym czymś, co mam. Dobra, czy muszę iść tu? Chyba cholera nie. Eee, co ja tu mam w ogóle? No dobra. Mogę sobie przeładować oczywiście teraz, jak najbardziej, jak najbardziej. Mm, dobra, idziemy tutaj chyba gdzieś. Mogę iść tu? Lock. Hmm, hmm, hmm. Tu popsutie. Tutaj też. Czekajcie, ja stąd przelazłem. Wszystko wskazuje na to, że no muszę iść tutaj, bez kitu. Mogę to zrobić po cichu. Oj tam, oj tam. Dobra.
Wow, zimno troszkę, świniaczki są ubite, tak, na obiadek. Okej. Co to kurde, zielsko? Strzelać bez rozkazu.
You hear that? We're still on alert. You could at least have your gun at the ready.
I've got my gun in my pants, while you left yours at the whorehouse.
<laughs> Yeah, that gun of yours is going to be so much fucking help when the Reds come for your ass.
Fuck. Nie trafiłem, ale dobra. Z tłumiczkiem broń. What the fuck? Dobra, typ nie wie skąd. Jak oni fajnie kicają. Dobra, i amunicja. Dawać to. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Idziemy w dół. Okej, tylko spokojnie. Dobra, zabiję ich teraz w sumie. O, to rzeczywiście ich zabiłem. Dobra! Kamracie, giń. Idę prosto, żeby, żeby się nie ogarnęli. Mogę tu wejść? Cholera, nie mogę. Tutaj też nie mogę. To na cholerę ja tutaj przylazłem. Fuck you. No idzie po mnie, czy nie? Lol, to jest jakiś lepsiejszy kozak troszkę. No i po strachu. Dobra. Mhm, szykujcie się. Ja pizgam, za dużo was. Dobra. Die, motherfucker, die! Kurde, za dużo ich bez kitu. Dobra, jeden pad. Bo mi się ammo znowu skończy i będzie wiocha.
Nie trafiłem, jaki fake. Jaka beka, no przecież tu można biegać z góry na dół. Okej. Proszę bardzo. Who is next? Dobra, zbieram ammo teraz. Alarmów raczej nie włączyli. Dobra. Pięknie, pozbieram sobie amunicji. What the fuck is this? To jest jakiś kurde silnik? Wow. Przebieg obok mnie. To była akcja na ninja. Dobra, co tu jest? Zamknięte. Tutaj też coś jest, jakieś skrzynki. Chyba by- wychodziłoby na to, że muszę tutaj pójść. Ale nie. Ale nie. No giń. Dobrze. Cześć. Lol. Jeszcze złapałem laga. Dobra, w którą stronę mam iść? Nie pokaże mi teraz, fuck you. Mogę pojechać windą? Nie, chyba jednak nie. Dobra, o, teraz coś światło wyłączyłem, super. Cholera. What the fuck? Wow, wow. What the fuck? Kurwa, zaczęło palić się wszystko, ja pindolę. Co to w ogóle jest? W dobrym kierunku ja idę? Nie, żeby mnie tutaj cienie nie dorwały, bo, bo się normalnie zdaję w majtki. Ale okej. Tu go chyba będą wieszać, a jak? Dobra, teraz mam okazję ich wykończyć. No co robisz, idiota? Ratuj, idioto, go. Dobrze.
No co to za alarm w ogóle?
It's gonna be another Stalingrad around here.
What the fuck? No idź, idź, idź. I co? I teraz y, w sensie, że... Och, dobrze, że mi pomógł. Już myślałem, że ja tutaj zostanę. Uff, to są emocje, to są emocje.
I dragged Pavel out of the noose, and he says he's going to take me as close to Polis as possible. Then I'll contact the order.
Okej, jedziemy dalej.
That's the way to do it, bro! Just like the Three Musketeers, huh? If they were...
Dobra, chodź, że.
You ever read the book? Really confusing.
Chodź, idiota, nie gadasz głupoty. Idziesz? Co za tępy chuj. No dobra, to sam pójdę. Chodź.
Then you go to Polis.
Chodź, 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 Raszo.
I don't...
Strasznie szybko tu idzie ammo.
The chase and lock the gate behind us.
What the fuck? Co to kurde było? Ty.
Come in. Andre. Fifth here. Cut the lights in that tunnel. They are dead. Got that?
Serio?
Dead meat! Ё-моё! The hell?
Szmaciarze.
I just have to see.
O, amunicja. Bardzo fajnie.
There is no retreat, Spartan, no?
Co to w ogóle jest? Cholera.
Stop! Блять. That's why the Nazis cut the lights. These things hate it. Okay, Spartan, a short lesson. Bullets won't cut it here. But since they're afraid of light, let's take the light to them, okay? Now don't you turn that light off. Understand? We're in a world of hurt without it.
No dobra, zrozumiałem. Ale czekaj na mnie.
A cave in? Ah, looks like they blew the tunnel up.
Wow, czekaj, ładuję latarkę.
The other side they couldn't stop with bullets. Wait, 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 wait. I feel a draft. There's got to be a way through somewhere.
Ale pięknie. Już?
Artyom, help me with this.
Jakie jaja to są. Dobra. No i jedziemy z koksem. O! Abyś mi pomógł, a nie sam to muszę otwierać. O nie, on tam znowu wchodzi. What the fuck?
Shit! Cobwebs all around. Так, так.
Co to w ogóle jest?
These little ones couldn't make all of this.
There must be bigger beasts around. Чувак, want to wake them up?
Ja chciałem już do nich strzelać, ale dobra, skoro nie możemy ich obudzić.
Shit! They're close! Wait, Artyom, don't rush. Careful here. Looks clear to me. Let's go.
Ostrożnie. What the fuck? Ja tylko podpalam niechcący.
That's high. Definitely no climbing up this one. Okay. Let's hope the inverter works all right.
Gdzie ty mnie prowadzisz, ziemię? Miejmy nadzieję.
Yes! Generator online. Clear.
Dobra.
Monsieur? Let's take this baby for a ride, huh?
Messie, ja ci dam Messie, ty idioto.
So, are we going?
No i dupa chyba coś... A nie, jedziemy w górę, jedziemy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Why did it stop?
What the fuck? Wolę lepiej mieć nabitą kurde lufkę.
Breakers out or what? Shit. Come on! Блять! They heard us.
O cholera, co nas usłyszało, ziom?
Ё-моё, we're right in their fucking nest. Shit.
Jo pindole. Co to w ogóle jest, ziom?
It got a hole!
To, to są pająki?
Won't carry that weight!
No świecę, świecę, świecę. Cholera.
Bitch! See its belly? That's the only vulnerable spot! Their top armor's just too tough!
Przecież oni tędy mogą wejść, ziom.
If we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand?
Na wolę nie wychylać.
The bastards hate the light more than anything. Come on, follow me.
No dobra, idę za tobą, ziom. Ja pindole, weź tutaj te pająki ogarnij. Chyba to są pająki.
Right, блядь!
Co to jest?
There you have it, bitch!
What the fuck?
Thanks, чувак. One for all, huh?
Okej. Delikatnie, ziom.
The bridge. I heard about it. Theater shouldn't be far now. Oh, that's high.
What the fuck? I weź tędy przejdź.
It's all right, Artyom, jump! Let's move!
Wysoko? E, wcale nie jest tak wysoko, ziom. A teraz co zrobisz?
Them again. Hold them off, Artyom. I'll try to get us over.
Dobra, jest i ammo.
Great! This will do.
Wow, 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 wow.
Artyom, Artyom, come help me pull this out.
Dobra, one się boją latarni. Dobra, sorry, już mam zapaloną.
The light, Artyom!
Tu gdzieś będą... O, jest.
No, no, don't waste ammo! Burn it with light! Shoot it when it's up!
Dobra, dobra, dobra.
Shoot it now!
Dobra. Dobra, zrozumiałem, nie krzycz. No i gdzie one są? Chyba już, co? Chyba już. Ty, Raszo. Co za kurde debil. No co tak patrzysz? No nie ma ich. Dobra, dawaj. What the fuck? Tak, tak, ziom. Nie wiem, co ty kombinujesz, ale... Heh! Co za dzikus. Szybko, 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 szybko.
Into the car!
Szybko. Dawaj, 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 dawaj. Low baterii mam, low baterii mam.
Shoot it when it's ready now!
Poszło.
You see the stomach? Fill it with lead!
Low baterii mam, ziom. Otwórz to, cholera.
Here, I'll give you a lift.
Dobrze, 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 najpierw nie.
Shit! They're inside! Artyom, ahead!
Ja pindole, ile tego jest? Jaka kooperacja?
Faster, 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 move it!
Jak ja nie mogę, bo moja latarka jest, wiesz.
Here!
Wow!
Ready?
No można powiedzieć. Okej. What the fuck? Ty ziomek, ja już nie mam ammo.
You alright? Artyom, come on!
E, czym się pompował latarnię?
Light, back! Let's go!
Wow, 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 wow.
How do you like this, huh? How do you like this, bitches? What?
Dobra.
Okay, we're safe here.
Czekaj, ja sobie napompuję latarkę. Dobrze. Okej.
Wait a minute, Artyom, it's, it's bad without the light.
Cholera.
Let me make a torch or something. All right.
E, no dobra.
Light up!
Dobra, skoro jesteśmy na takim przestoju, że tak powiem, no to cóż, ja już się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. To był kolejny odcineczek e, z metra. E, no i cóż, ja zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania. E, no i trzymajcie się wszyscy i pa pa!